Siemacie, macie tutaj TheElmoCraft, a to jest już drugi odcinek naszych Minecraft Ciekawe Mechanizmy. Kurde felek, co to za szkielet? Enchantowany hełm. O lol. Dziwne.
Ej, Filip, ja to biję, patrz!
Będziemy się zajmować automatyczną farmą grzybków. Grzybki rosną w ciemnych terenach, najczęściej pod ziemią, ale my spróbujemy to zbudować na ziemi. Musi to być teren zadaszony i bla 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 bla. O, tak będzie lepiej. Żeby w ogóle nam powstało takie ten, żeby to było wydajne, to czy potrzebujemy zbudować taką oto platformę, nawet i wyższą. O, tak, taką platformę. I obok drugą taką. Kurde, no ten kurczak mnie prześladuje, no.
Ej, Filip, ja cię obronię, ja cię obronię.
Oddaj mi te kluski.
Ej, Filip, gdzie on się respi?
Dobrze. Takie właśnie będą nam potrzebne platformy. Możemy to sobie budować tutaj, w górę i w dół, i w górę i w dół.
Filip, ej, gdzie on się respi?
Teraz wyżej.
Ej, ma dom?
I powtarzamy proces.
A gdzie on ma homa tak naprawdę teraz?
Pomyliłem się. O tak.
Ej, zrobimy ci taki piękny dom, że będziesz spływał wodą i będziesz...
Dobrze, ja to zbuduję i zaraz do was wrócę. Dobra. Tak to powinno wyglądać. Możemy to budować w nieskończoność, w nieskończoność, w nieskończoność.
Nie, ja już ci nie zabiję, to jest
Ale dla mnie wystarczą dwa piętra jak na razie. Teraz musimy to wszystko idealnie omurować, tak żeby nie było dostępu do światła. Ma być tu ciemno jak w dupie. No nie za bardzo ciekawie to brzmi, ale... Jak widzimy, nie musi być wcale ciemno jak w dupie. Wystarczy takie pomieszczenie ze wszystkich stron. Tu może być sobie jasno, tak ładnie. Mogę tutaj tędy sobie maszerować. Jak pewnie zapytacie, po co te dispensery?
Ej, możesz tutaj zniszczyć?
Po to, żeby teraz w tym patchu jest, że jak...
O tu, chodź tu!
No, nie w patchu, nie w tym, tylko że dawno już to doszło, że jak mamy sobie taki dispenser i tu jest woda, to jak sobie wajchniemy wajchą, to się wylewa woda.
Dobra, idziemy go zabić.
No więc wystarczy jeden dispenser.
Albo wracasz, albo giniesz.
O. I jak wajchniemy wajchą, to już...
Tam. Ej, Filip, nabierz mi 5 wiaderek lawy.
Ale i tak najlepiej to by było na guzik.
Zabiję cię, chodź tu, masz dziurę.
O, cyk. I woda po chwili znika.
Farao.
Znikaj. O, nie znika.
Tam masz dziurę.
O, pa, jaka sprytna woda.
No więc teraz zajmiemy się budową mechanizmu.
Trzeba mu tutaj lawy wokół wylać. Wykop dziurę, ja pójdę i pilnuj go, żeby nie wszedł. I ustaw sobie tutaj setkomę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak, tu, tu, tu.
Zaraz wracam. Wracam.
Zrobię dwa. Ej, masz go tam pilnować, żeby nie wszedł. Halo, proszę, nie.
O, git.
Nie masz takiej.
Tak będzie dobrze. Tutaj też możemy postawić sobie grzybki, kurna wszędzie.
I nabieramy tam lawy.
I one muszą się rozrosnąć.
Nie może mieć kontaktu z pająkami. To jest takie nie do tego.
Muszą się te grzybki rozrosnąć. No i zobaczymy wtedy efekty, jak one już będą rozrośnięte. No i zajmiemy się teraz budową mechanizmu. Budujemy takie. No właśnie.
Kiedy jesteś szybciej. No wiem. Ej, Filip, zobacz, co ja mu robię z tyłu, patrz, jak
Budowa tego mechanizmu jest łatwa, ale już czekanie na to, żeby nam się te grzybki zrespiły, to jest już trochę dłuższy i mozolny czas, ale zawsze warto zaryzykować, zawsze warto trochę poświęcić czasu dla pysznej zupki grzybowej, tak. Łączymy.
On nie może dostać w łapy kilofa. On nie może dostać w łapy kilofa.
O, cyk,
No to masz, Kubonia. Do dziury wracaj, bo zginiesz.
cyk, cyk.
Ej, Filip, masz ten diaksowy kilof?
Tak.
Filip.
Tak. Połączyło się. Połączyło się. I teraz możemy za użyciem jednego przyciska, tylko dam wodę do wszystkich wiaderek. Do wszystkich tych, o Jezus Maria. To więc tu jeden, o, cyk. Mam 8 dispenserów, czyli potrzebuję 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Wiaderko wody. Wiaderko wody. Wiaderko wody. I kolejny wiaderko wody tutaj. I tutaj. I tutaj. Tu. O matko, bym chciał dać dwa.
Do dziury, bo cię zabiję.
Cyk. I teraz za użyciem jednej wajchy. Pyk. Ze wszystkąd wylewa się woda. Teraz trzeba... Zrobimy to potem jakoś inaczej. No, tutaj woda się wylewa, ale zaraz zrobimy sobie taką rynnę.
Przepraszam. Rynnę, która będzie nam zsyłać te wszystkie grzybki na dół. No, taką rynnę tutaj sobie zbudujemy.
Ty mi dałeś tutaj. Ty jesteś oszołomem.
O, cyk. Ile tutaj przymierza woda? Raz, dwa, trzy, ale tutaj też się zlewa. Cyk. Cyk.
Ja tutaj przyniosę.
Ha.
Ej, a co ja zrobię?
O. I nasza rynna tutaj jest gotowa. O, tu będą zlatywać wszystkie grzybki. Zobaczmy, czy tak się stanie. Przezorny zawsze ubezpieczony. Dźwignia. Płynie woda, płynie.
Ej, ale jakby to wszystko
I leje się tutaj.
to nie wiem.
Tutaj się ładnie polało i wleciało. Tutaj nie ma mieć kontaktu. O, pięknie.
Co ty mu robisz?
Pięknie, pięknie, pięknie. Nie, tutaj będzie, jak się będzie wylewało lepiej.
Żeby ci kilo.
I jest dobrze. Wyłączamy. Dobrze. Teraz tutaj mamy już zrobione, ale tutaj teraz trzeba też zrobić rynnę. Czy tam... O, cyk. I tą wajchę sobie potem przeniesiemy, bo w tamtym miejscu będzie nam niewygodnie.
Ej, już mi przyjaciół zostawimy.
I jest dobrze. Teraz sobie trochę poczekamy i grzybki nam urosną.
To nie żarty, się lepiej? Bo ja robię kupę.
Chociaż jeszcze połączymy tutaj.
Kupę na szybciej.
O, tutaj specjalnie sobie zrobiłem takie przejście, żeby, no wiecie, jakoś to poprowadzić.
Dobry.
No ten klocek nam jest niepotrzebny. Jaskinia pod naszą grzybkarnią jest. Wyczuwam ciemne moce. O.
Nie rozłączaj się.
O nie, tutaj jesteśmy pod naszą rynną. Oj, to źle. O, rynna, pyk. I to będzie trzeba skręcić. A teraz gdzie jesteśmy? W rynnie. Nie no, super. Po prostu I'm happy. O matko boska.
W takim to niewygodnym miejscu jest. Chociaż, czekajcie, mam plan. Nie, tędy to nie będzie prowadzić, tylko tędy tutaj u góry będzie bieg redstone. Tyk, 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 tyk. No, tyk. I możemy sobie tutaj poprowadzić, o, na razie tu. I prowadzimy naszego redstone'a. O, pyk, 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 pyk. Repeater i jedziemy. Jeszcze tutaj jeden repeater. I mamy naszą automatyczną farmę grzybków. No więc poczekam chwilę, a nawet dłuższą chwilę, aż to się wszystko ładnie rozrośnie. I wracam po krótkiej przerwie. Jak pewnie zauważyliście, wszystko nam to obficie i obficie urosło. Ale nie czekałem krótko, czekałem pół godziny, coś takiego. Tam sobie coś robiłem, nieważne. I dla ładności obłożyłem to sobie szkłem, żeby widać było dobrze patrzeć, jak no nam tam wszystko obficie urosło. A więc zobaczymy, czy nasz mechanizm udał się. No, źle, w złym miejscu wajcha. Przepraszam. O! I woda ładnie spływa naszymi rynnami. I gdzieś mi tutaj strąciło grzybki, a tutaj wszystko jest pięknie. Tylko tam to płynie ten drop. O, o, o. I wyłączmy. Dobrze. O, i tu mamy nasze pierwsze grzybki, które nam tutaj zleciały. Trzy grzybki, dobrze. Jest git. Może tutaj gdzieś wyleciały. Pewnie tak, ale teraz ich nie znajdę. A wejdźmy sobie do środka. O, tutaj nam utknęły, tutaj, tutaj. A po prostu za krótko czekaliśmy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pokazałem wam, jak zrobić automatyczną i bardzo dobrze Tom, jak to się ten obficie grzybkową farmę. Teraz możemy tylko z mojej strony życzyć wam smacznej zupki. Ja też sobie taką pyszną zjem. Wiecie? Zjem sobie, wiesz? Nie, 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 nie. O, mamy. I życzę... Kurna, usunąłem grzybki. <laughs> Cyk. Crafting box. I życzę wam obfitej zupki. Żegna się z wami TheElmoCraft. Cześć i czołem.